Tradycyjnie pod koniec lipca wyruszy z Gniezna na Jasną Górę piesza pielgrzymka. Również tradycyjnie niesie ze sobą przesłanie.
Kim jest ta? To jest pytanie, które chcemy sobie postawić w tegorocznej pielgrzymce na Jasną Górę, 41. pielgrzymce na Jasną Górę, zadając pytanie, kim jest ta wspólnota, która zrodziła się pod krzyżem. Kim jest ta wspólnota Kościoła, której figurą jest Matka Boża. Zapraszamy na te rekolekcje w drodze wszystkich, którym Kościół jest drogi, którym Kościół jest matką, ale również i wszystkich, którzy zadają sobie pytanie o Kościół albo mają z tą wspólnotą jakiś problem, pytanie. Zapraszamy. Będziemy sobie na to odpowiadać, szukać odpowiedzi. Wyruszamy 28 lipca z katedry gnieźnieńskiej. Tam o godzinie 7 odprawimy mszę świętą, po czym zostaniemy posłani w drogę z tym pytaniem. To jest też czas, kiedy Światowe Dni Młodzieży rozpoczną się w Lizbonie z papieżem. Więc będzie to bardzo ciekawy czas dla nas wszystkich i zapraszam wszystkich do tej drogi. Zapisy na stronie internetowej naszej pielgrzymki PPAG, Piesza Pielgrzymka Archidiecezji Gnieźnieńskiej. Tam jest formularz zgłoszeniowy. Wybieramy grupę gnieźnieńską, grupę czerwoną.
Pielgrzymka dojdzie do Częstochowy 5 sierpnia. Dzień później pątnicy będą uczestniczyć we mszy świętej pod przewodnictwem prymasa Polski.